To proszę się przejechać, proszę Państwa, e, proszę Państwa, wzdłuż wyścigów.
Proszę. Trzeba by podpisać, ta wiata jest do zniszczenia.
Wzdłuż wyścigów stoi płot wyścigów jest jak wymalowany przez graficiarzy, prawda?
Tamtej nie ruszać.
I tam się też wyżywają.
Zaraz się będą pytać.
I tam, tam się też wyżywają.
Na razie, zadzwonię potem.
No.
E, jeszcze pan radny Górecki.
Jestem na radzie, zadzwonię potem.
Panie wójcie, do kiedy zostaną doprowadzone do pełnej kultury te place zabaw w Truskawiu, w Sierakowie, w Izabelinie C?
Są aktualnie w realizacji. Pani Agnieszka może odczytać, odczytać tu harmonogram pracy.
Ale ja chcę wiedzieć do kiedy. Tydzień, miesiąc.
Proszę pana, już zaraz pan się dowie.
I druga sprawa, kiedy był przetarg ogłoszony na tą Toyotę, która została sprzedana? Kiedy, jakiego dnia to był ten przetarg ogłoszony? Bo ja szukałem i nie mogłem znaleźć, że przetarg się odbył na tą Toyotę. Chciałbym się dowiedzieć, kiedy on był, w jakim dniu.
Jeśli Państwo pozwolą, przeczytam.
To, kochany, przetarg się ogłasza nie tylko w internecie, no przepraszam cię bardzo.
Może ja odpowiem na pierwsze pytanie, dobrze?
Dobrze, najpierw pani Agnieszka, potem, potem e, pan sekretarz.
Czytam Państwu z specyfikacji istotnych warunków zamówienia, ponieważ yy, zagospodarowanie czy też uprzątnięcie
No bo pani ma.
Dobrze.
porządki na terenie placu zabaw zostały objęte przetargiem.
Dobrze.
Zadanie pierwsze.
Do zobaczenia.
Pozimowe uporządkowanie i przygotowanie do sezonu. Zawiera usuwanie odpadłych, opadłych liści wraz z wywozem, utylizacją na powierzchni pięć tysięcy trzysta metrów kwadratowych. Wymiana piasku w piaskownicach pięć metrów sześciennych, w tym zakup, dostawa, wywóz starego piasku. Ręczne uprzątanie zanieczyszczeń wraz z wywozem i utylizacją na powierzchni dziewięć tysięcy pięćset metrów kwadratowych. Dokonanie przeglądu urządzeń i wymiana lub naprawa luźnych lub brakujących elementów montażowych. Pomalowanie elementów drewnianych środków do, środkiem do ochrony impregnacji drewna. Zostało to wykonane. Dwa. Systematyczne ręczne uprzątanie zanieczyszczeń wraz z wywozem, utylizacją na powierzchni dziewięć tysięcy pięćset metrów kwadratowych raz, y, dwa razy w tygodniu od kwietnia do listopada, trzydzieści pięć tygodni. Trzy. Systematyczne wykaszanie trawy wraz z wywozem i utylizacją na powierzchni dziewięć tysięcy pięćset metrów kwadratowych wraz, wraz w miesiącu od maja do października, sześć miesięcy. Cztery. Systematyczne opróżnianie koszy na śmieci, dziesięć sztuk, wraz z wywozem, utylizacją dwa razy w tygodniu od kwietnia do listopada, trzydzieści pięć tygodni. Pięć. Wymiana piasku w piaskownicach, dziesięć metrów sześciennych, w tym zakup, dostawa i wywóz starego piasku dwa razy w sezonie, lipiec, wrzesień oraz podsypywanie w trakcie sezonu piaskiem pod urządzenia w celu wyrównania gruntu dwadzieścia metrów sześciennych, w tym zakup i dostawa. Sześć. Dokonywanie przeglądu raz w tygodniu urządzeń zabawkowych oraz wraz w razie potrzeby dokonywania na bieżąco w ciągu trzech dni od wykrycia usterki drobnych napraw i prac Konserwacyjnych, czyszczenie, malowanie, wymiana lub uzupełnienie brakujących śrub, umocowań, pojedynczych szczebli, deszczułek, zamków w furtce, smarowanie łożysk i tym podobne. Natomiast w przypadku poważnych uszkodzeń powodujących konieczność naprawy całego urządzenia lub jego likwidację, natychmiastowe zabezpieczenie urządzenia i zgłoszenie do gminy. To jest zakres prac, które obejmują wszystkie place zabaw. Wykonywane są systematycznie, prawidłowo i terminowo, proszę pana.
Tak? To ja w takim razie zapraszam panią, objedziemy w tej chwili i zapraszam pana kamerzystę, niech pojedzie z nami, sfilmujemy i pani zobaczy, jak te place zabaw wyglądają. To pomstę do Boga woła. To pomstę do Boga woła.
Jeszcze nie, znaczy jeśli pan by mógł nie podnosić głosu, to jeszcze panu doczytam jedną rzecz. Ponieważ niestety, ale y,
Mnie stan faktyczny interesuje, nie papier. Stan faktyczny w terenie.
y, proszę pana, i ponieważ musimy przeprowadzić zamówienie uzupełniające, dlatego że powierz, powiększył się powierzchnia, powierzchnia placów zabaw we wsi Laski oraz duża wilgotność gruntu na, placu, na placach zabaw we wsi Izabelin C i Laski powoduje szybki wzrost trawy. Uzupełniamy to zamówieniem kolejnym i będzie to Izabelin C i Laski, dodatkowe koszenie, wywóz trawy, utylizacja, jeszcze jedno i systematyczne również doczyszczenie, sprawdzanie tego wszystkiego. Niestety, proszę pana, jeżeli w dniu dzisiejszym będzie wyprzątnięte na glanc i pomada, to następnego dnia może być taki bajzel, że pan tego placu zabaw nie poznał. Bardzo mi przykro, ale tak mieszkają mieszkańcy, tak z tego korzystają.
Ale ja nie widziałem przypadku, żeby metrowa trawa urosła w ciągu jednej doby.
Proszę pana, systematycznie to, co, to, co odpowiedział panu panu wójt, systematycznie w ramach harmonogramu wykonywane są rzeczy.
W Sierakowie jest metrowa trawa, nawet wyższa jak metr. No to właśnie systematycznie jest to robione.
No trafił pan na moment, bardzo mi przykro, trafił pan na moment, kiedy właśnie urosła trawa i za chwilę będzie koszona.
Proszę Państwa, my mówimy o zamówieniu. Zamówienie dotyczy konkretnych granic każdego placu zabaw i powiedziałbym, jak zobaczymy zaraz na boisku, czy metr za placem zabaw już trawa rośnie, to oczywiście może to wyglądać, yy, powiedziałbym, niechlujnie i ona może być metrowa albo na, na, nawet wyższa. Ale tu nie ma, nie mamy do czynienia z filantropią, tylko to jest zamówienie zło, yy, dane przedsiębiorcy. On ma obowiązek dokładnie w ramach zamówienia realizować, a resztę to, prawda, to ewentualnie bawiłby się w filantropię. No i dlatego obraz może tak wygląda, może to tak wyglądać z tego względu, że z boku ta trawa naprawdę może gdzieś rosnąć, ale my daliśmy zamówienie na konkretne powierzchnie i stąd może, może mieć takie wrażenie. Dziękuję.
A kto konserwuje te place zabaw?
Jaka firma?
W przetargu wygrała firma Tobłysk.
Dziękuję, to już pytań żadnych nie mam w takim razie.
Znaczy ja nie bardzo wiem, nie rozumiem pana uwagi, szczerze mówiąc, i jest wyjątkowo złośliwa, natomiast jeżeli pan by chciał przekonać się, ale w momencie...
Nie jest złośliwa, bo jeżeli pani zarzuca mi, że ja mówię nieprawdę, a oni idealnie się wywiązują ze swoich obowiązków, to w tym momencie pani ze mnie robi durnia. Jak jeszcze dzisiaj rano pojechałem, na wszystkich placach zabaw byłem, oprócz w Laskach, bo zapomniałem, że jest koło Rysia jeszcze plac zabaw.
No ale może by pan pojechał już dzisiaj po południu, byłoby wszystko okej.
I stwierdziłem, co jest jak w Truskawiu, to z koszy ze starości siatki spadły.
Ale czy...
A piasek w piaskownicach to tak śmierdzi, że go się powąchać nie da.
Znaczy, panie Franciszku, ja rozumiem, że pan ten piasek wąchał i pan wie o tym, że śmierdzi, natomiast bardzo mi przykro, że pan takie odnosi wrażenie.
Nie, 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 to
Dbamy o place zabaw na tyle, zgodnie z tym przetargiem. Jeżeli chciałby pan zobaczyć, jakie były efekty przetargu, jakie były ceny, bardzo proszę, na stronie internetowej są oferty złożone. To wszystko.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne sprawy, różne zapytania pana wnioski? Była pierwsza pani.
No ja, ja muszę też tu parę słów powiedzieć, bo ja się nie zgadzam z tym, co pani powiedziała.
No nie można tego sugerować, no ludzie.
Nie zgadzam się, bo jeżeli, skoro pani tak mówi, że ktoś to kontroluje, no to niech ten ktoś to kontroluje z gminy wykonanie tej firmy, konserwację tych placów zabaw, niech tu przyjdzie i niech powie, że skontrolował. Bo ja, będąc wczoraj, przedwczoraj na placu zabaw w Truskawiu, oświadczam, że widziałem to, co pan Franek. Tu jest trawa niewykoszona, dołki są niezasypane, już nie mówię o piachu, który nie był wymieniany w tym roku na pewno. To jest sto procent.
Czyli jeżeli ma pan taką uwagę, bardzo proszę, przyjmuję ją i zostanie to jutro sprawdzone. Dobrze?
Proszę bardzo.
Dobrze, jeszcze jest kwestia, kiedy prosimy o odnotowanie daty, kiedy było ogłoszone ostatnio.
Oczywiście, że tak, nie ma problemu.
Dobrze?
Tak jest. Czy są jeszcze inne uwagi, sprawy różne? Wiem, że pani dyrektor centrum tam miała jakąś sprawę różną. Potem pani chyba, e, która też, a pani sołtys, pani Danusia później. Najpierw pani dyrektor.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo. Ja, ja krótko. Półtora roku temu Centrum Kultury Izabelin podpisało porozumienie z Uniwersytetem Warszawskim, Wydziałem Dziennikarstwa i Nauk Politycznych, ponieważ jeden z naszych mieszkańców, pan Stanisław Zawiśliński, wykłada na Wydziale Dziennikarstwa, więc postanowił coś zrobić dla naszej gminy, dla naszej miejscowości. To jest jego pomysł, żeby po terenie gminy poruszali się studenci Wydziału Dziennikarstwa i to jest owoc ich pracy. Natomiast przy tej książce bardzo w terenie pomogły mi dwie panie, ponieważ ja miałam tę przyjemność, opiekowałam te studentki, natomiast chciałam serdecznie podziękować pani Grażynie Fluder, która już wyszła, ponieważ to ona była naszym człowiekiem, łącznikiem z mieszkańcami Sierakowa, a chodziło o to, żeby ci ludzie, którzy mieli odpowiadać i udzielać wywiadów, czuli się bezpieczni, a nie, no bo czasy są różne, tak? W związku z tym pani Grażyna jakby potwierdzała, że te dziewczyny nie chcą na wnuczkę okraść ich z, z emerytury, tylko rzeczywiście reprezentują uczelnię.
Grażynie dziękowałam, ale oficjalne podziękowania tutaj przed, przed, przed Państwem jej się należą. Tak również pani Wandzie Załęskiej dziękuję bardzo, ponieważ ona dla odmiany tak pomagała mi bardzo w Truskawiu i mm, jeśli macie panie, o Państwo ochotę, książka ta miała premierę szesnastego czerwca na naszych izabelińskich spotkaniach z książką, natomiast jeśli macie ochotę Państwo się z nią zapoznać, przygotowałam tutaj egzemplarze dla wszystkich. To, to wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz pani, czy są inne sprawy różne? Pani Danusia Karczmar.
A jeszcze, jeszcze to mam powiedzieć, tak? Znaczy, panie Franciszku, przepraszam bardzo, bo już to tak poza tym, poza kolejnością. Ulica Jałowcowa może nie jest ulicą zbyt długo istniejącą na mapie, ale wcześniej nazywała się ulica Kościuszki. W siedemdziesiątym dziewiątym roku sprowadziłam się na tej ulicę, na tę, na tę ulicę i od tej pory czekałam na kanalizację.